Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym openingu. Moi drodzy, przypominam wam o łapkach. Jeżeli wam się podobają openingi, to zostawiajcie łapki w górę, a już pędzimy, bo potrzebujemy pyłu. Potrzebujemy pyłu jak tlenu do oddychania. Dalej mamy piękny, miłosny rewers. Dzisiaj nasz plan dokończyć złote murloki. Więc zobaczymy jak... O kurde, się rozszalał Blizzard na początek, samymi epikami leci. Może czas na jakąś legendę na powitanie. Spróbujemy dzisiaj dokończyć mur, murloki na złoto, bo na Priesta to nawet nie ma co szaleć. szesnaście tysięcy pyłu i jajo diabłoza, diabłozaura. szesnaście tysięcy pyłu to nie nazbieramy, żeby tam wykończyć te legendy. Nie ma na to najmniejszych szans, moi drodzy. Trzeba patrzeć realnie na sytuację i trzeba ją oceniać taką, jaka jest tam. No, jeżeli te epiki złote nie polecą, to będzie po prostu tragedia. Już nie wspomnę o jakiejś legendzie złotej do tamtego deku, bo ach, ten priest, ten priest, tyle pyłu, tyle kasy, żeby zrobić złotego priesta, ja pierniczę. Chociaż Medivh się i do maga by przydał, ale porobimy na razie te klasy, którymi gram, których nie mam złotych. A później będziemy się martwić, co dalej. Plan na odcinek standardowy, czyli minimum sześć legend. Jest pierwszy złoty epik. Skąd wiem, że złoty? Nie wiem, ale tak czuję. I muszę wysmarkać noska. Dobrze, że nie był złoty, bo bym się wkurzył, że go zrobiłem w poprzednim odcinku. <laughs> Oj, wkurzyłbym się, że wydałem tysiąc sześćset pyłu, a teraz przyszedł. Jest pierwsza legenda. Za was, matka miotu. Za was, za nas, za nas wszystkich. Hmm. To ciekawe. To ciekawe. No, niestety. Kończymy pierwszą dwudziestkę już szybciutko. Coś nam szybko leci. No to nie bardzo, to może, może, może.
Oszczędzi nam czterysta pyłu, żeby się zrobić na złoto. Ale my tu bardziej szukamy dokładnie złotych legend, żeby nam oszczędzały. I to jest złota legenda, ja to czuję. Czuję to, mój nos jest wysmarkany teraz. Ale nie do końca. I druga matka Zawasa. Matka miotu i wymiotu. Jest epik. Złoty epik. Nie. Niestety nie złoty epik. I nie złota Zawas. Matka wymiotów za was, za nas, za wszystkich. Rar. Złoty Feniks. Jej. Niesamowite. Ale fajne jest to, że otworzyliśmy dwadzieścia trzy paczki, już są dwie legendy, więc jesteśmy znowu na górce. I to jest to, co lubimy najbardziej. To jest to, co tygrysy lubią najbardziej, moi kochani. Rar. Oj. Dlaczego tu nic nie ma fajnego? Halo. O, masażysta. <laughs> Tak, mirażysta, ale... Tak samo, o, kolejna legenda. Tak samo jak przygoda to jest nie Karashan, tylko Kazachstan. To, to był masażysta, a to jest złota legenda. Ja wam to mówię. No nic, zapisujemy trzecią legendę. Przyzwij dziesięć megapłetwów. A, Jarkanolożka. No nic, trzydzieści paczek, trzy legendy. No, naprawdę przyzwoicie, muszę wam powiedzieć. Ten O P. Kurde, nawet nie zauważyłem kiedy. Czwarta legenda. Jeju. Rozszalał się nam ten Blizzard, rozszalał. Teraz już wiem, że na pewno plan minimum zrealizujemy. Bo zostało osiemdziesiąt dziewięć paczek, więc minimum dwie legendy mamy gwarantowane według tego, co pisał Blizzard. Więc jesteśmy już w domu, już opening jest udany, już można łapkować w górę. Czekamy tylko na jakąś piękną złotą legendę, bo tego pragniemy, tego pragniemy. Najlepiej Eliskę badaczkę, albo tą legendę Priesta, co dodaje losowe zaklęcia po zagraniu zaklęcia. Albo Med, a Medivh to nie stąd. Ach, myślałem, że złoty będziesz, mój drogi. Aż ty jesteś oszust i nie jesteś złoty.
Kopiujący kukun. Jest rar, jest epic, jest legenda. Nie ma legendy. I nie ma złotego epika. Kurwi pąk nie będzie złoty. Znaczy krwiopąk. Nie wiem, dlaczego mi się tam wkleja. Samo z siebie. I jesteśmy w jednej trzeciej openingu i mamy już trzy legendy. Może dostaniemy czwartą. Tu nic ciekawego nie ma. Halo policja, szukamy złotych legend. Złoty epik też może być. Hmm. Zwykły epik. <clears throat> No też się przyda. Też parę pyłu da. Może nie za bogato, ale zawsze. Rzadka paczka. Szukamy złotych ramek. Wycinacz. Też nawet ostatnio widziałem, że ktoś tym grał. Bardzo fajnie siadają na przykład dwie tury wycinacza, później Tarim i nagle macie na stole same trzy trzy tokeniki. Epic. Złoty.
Złota epicka karta.
Jej. Złoty epik. Czy on nam coś da? Chyba nie. Ale jest. Zapisany. To się liczy. Uuu, baby. Baby, baby. Jest złota legendarna karta. Złota legendarna karta, mówię wam. Ej, i znowu za was, no. Ta matka wymiotu dzisiaj, to będzie zły dzień, powiem wam. Jeżeli trzeci, trzecią matkę wymiotu dostałem, to dzisiaj nie piję, bo to będzie zły dzień. To jest zła wróżba, moi drodzy, jak dostajecie trzy matki wymiotu w jednym openingu, to dobrze nie wróży. Uwierzcie mi. Dzisiaj herbatka i kakałko i nic więcej. Mm. Ale ten rewers miłości, powiem wam, pomaga przy openingu. Dużo lepsze paki lecą niż przy innym rewersie. <laughs> Polecam sprawdzenie. Jednak szerzenie miłości jest warte. <laughs> O. Dwa. O. Spoko. Nie wiem, czy ciebie miałem, czy nie. Oby nie. To by było czterysta pyłku zaoszczędzone. Mam taką cichą nadzieję.
O, sługa Kalimosa złoty, złota wyrocznia, to fajne karciochy. Fajne karciochy. Zbliżamy się do połowy openingu. Mamy już pięć legend, jeden złoty epik. Więc w zasadzie w połowie openingu zrealizowaliśmy plan na cały opening. <laughs> Ale jaja. No coś niesamowitego, a tutaj jeszcze Blizzard nas zaskoczy na pewno tym złotym epikiem. Ma. Szmaragdowa królowa. To niestety nie jest złoty epik. Hmm. Rzadka czterdziestka. Babam. I co tutaj? Hmm. No, gdyby to było złote, to bym się ucieszył. Rar. Zaoszczędziłoby to nam osiemset pyłku. A tak niestety nie zaoszczędzi. No nic, zostało pięćdziesiąt paczek, trzeba wierzyć, trzeba wierzyć i ufać, że Blizzard wie co robi. Ej. Trzeba wierzyć, że Blizzard wie co robi, dając nam takie, a nie inne paczki i że zbliża się cel. Zbliża się cel, czyli piękna jakaś złota legenda. Na razie rzadkie rary. Nie chcę nic mówić, ale dawno nic fajnego nie było. No to jest ciekawa paczka. Dwa rary i ep. To jest dobra paczka. Uczciwie trzeba powiedzieć, że to była paczka przyzwoita. Dwa żywiołaki obok siebie, nie złote. Jest rar. Nic złotego, więc wszystko idzie w pył. Szkoda, szkoda, że nie mogę tego przesyłać do konta na Ameryce. Jakby się tam dużo łatwiej grało. No ale wtedy nie można by było powiedzieć, że to jest konto w pełni free to play. Mm. No, panie Blizzardzie, to jest ten czas, to jest ten moment, kiedy sypniesz nam legendę. Mm, to nie jest jakaś najlepsza złota karta, którą można było dostać. Przyznaję bez bicia. To też nie jest najlepsze z najlepszych.
Rozszalały się te epiki na początku, te legendy i, i nagle się wyłączyły. Chyba mieliśmy jakiś happy hour. A teraz się happy hour skończył. <laughs> Dwie trzecie openingu i mamy cały czas swój plan tylko.
Złota rzadka karta.
O, nie jestem podjarany. No, nareszcie, nareszcie. Może w końcu złota. Niestety nie. Quest. Quest Huntera, ale dopisujemy, bo jest legenda, to legenda. No i zobaczmy. Dawaj czadu. Chłopie. Ej, no czemu nie złoty epik? Rar. Rzadka paczka i znowu dwie takie same obok siebie. Często to się zdarza. Oj, często. Rar. I tylko rar. Rar i tylko rar. Rar, rar, rar. Dwa rary. Żaden złoty, ale lepsze dwa rary niż jeden rar. Rar. I drugi rar. Znowu. No spoko. Dwa rary piechotą nie chodzą. Rzadka paczka. Ej. Blizzardzie, zostało trzydzieści paczek. Rozszalałeś się na początku. Zrobiłeś nam happy hour. Za tyle widzowie mieli zachęty do oglądania, a ty co? No, dobra paczka. Epic dwa rary może być. Szkoda, że ten rar nie był złoty. No, prześladuje mnie ten rar, a nie chce wypaść złoty. To jest na złość. To jest jak na złość. Ale nie zrobię go, bo mnie nie stać na tego złotego Priesta. szesnaście tysięcy pyłu jeszcze. Na kilka kart. Jej. Czas karmienia dwa razy. Mm.
To takie wymowne. Najpierw matka wymiotu, teraz czas karmienia. Mm. Normalnie Blizzard tu opowieści nam snuje. Pewne historyjki, jak kiedyś w gumach. Mm, dwa epiki.
Epicka karta. Złota epicka karta.
I powiem wam, że ten złoty epik kładzie mnie na kolana. Szkoda, że ten glif też nie był złoty, ale by było smacznie w tej paczce. Ale ten złoty murlok, ta złota bestia adaptująca murloki, bo to chyba bestia jest. Po prostu wow. Po prostu wow. Ile tych paczek jeszcze nam zostało? Jest dwadzieścia dwie paczki, więc no... Jeszcze jedna legenda jakby wypadła, to byłbym szczęśliwy. Zobaczcie. O kurwa. Trzeci złoty epik, tym razem niezbyt udany. Złoty kopiujący kokon jest ok. Całkiem przyzwoita paczka, muszę wam powiedzieć. Całkiem, całkiem. Rar. Rar. No niestety, rar tylko. Mm-hmm. Rzadki rarek. Ale to była dobra paka. O! Czyżby złota legenda? Nie. Jest Tyrantus, ale lepsze to niż nic.
Złota rzadka karta.
No proszę. To dobre to. To było też dobre. To było też dobre, moi drodzy. Bo to też jest fajne. Halo. Dawać pył, bo chcę mieć złotego murloka. Tworzyłem na szybko, bo jakoś przestałem wierzyć tutaj w złote karty.
Hmm. Wow! Zjednoczenie murloków. Ósma legenda, moi drodzy. I czy w ostatnich ośmiu paczkach jeszcze coś będziemy mieli fajnego? Zobaczmy. E- Epic. No, dobrze, że nie złoty, bo bym się zdenerwował. No, a złoty świetlik jest spoko. Złoty świetlik na propsie. Tutaj ten epik to sypie tymi, tymi epikami na koniec. W ogóle w tym odcinku trzy złote epiki. Coś niesamowitego. I ostatnie trzy paczki. Czy znowu Blizzard da nam w ostatniej paczce legendę w nagrodę, że byliśmy wierni i wszystkie żeśmy roztwarli? Że tak powiem w języku nie wiem jakim, bo na pewno nie polskim. No tym razem Blizzard nas nie docenił. Ale dał nam złotego żywiołaka, więc też bierzemy w ciemno taką nagrodę. No i zobaczmy, ile pyłu. Zobaczmy, ile pyłu. Też dziesięć i pół tysiąca pyłu. Podobnie jak w poprzednim openingu i też kilka nowych kart. Nowe złote, ten nie bardzo. Top bardzo, bardzo. Tutaj u Priesta się trochę rozszalało. U Rogala się trochę rozszalało. I z neutralnych murloczki się rozszalały. No to fajnie, moi drodzy, to sprawdzamy teraz, czy będzie tak fajnie, jak mówili, czy tylko, czy tylko tak mówili. Zobaczmy wersję agro murloków. Czego mi tutaj potrzeba? Podło płetwy Inkwizytor. Siema. Jesteś piękny i złoty. Hydrolożka numer dwa. To nie ty. Anuluj. To ty. Łowca wodno. O, tych dwóch nie mam gości. No dobra, chodź tutaj. Gdzie ty jesteś, łowco? Łowco. Łowco. Halo. Jesteś chyba w neutralnych, tak? Gdzie ty jesteś, ty łowco, za dwie many? Ej.
O co tu chodzi? Łowca wodno skautów. Tu jesteś. O, widzicie? Jeden jest. Drugiego dorobimy i już jesteśmy w domciu. I co to nam jeszcze brakuje? Łagodny megazoo. Jednego mamy, drugiego dorobimy. I jest pięknie. I Strażnik Słońca Tarim. Tworzymy Tarima. Tarim jest kozak. Tarim jest kozak, moi drodzy. Piękny Tarim. No i mamy, jest murlokowy deczek. A midrange'owy deczek murlokowy, czy nam się uda też złożyć przy okazji z tego, co z tego, co nazbieraliśmy. Łagodny megazaur i Tarim. I mamy piękny deczek, wszystko? Wszystko. No super, udało nam się z murlokami poradzić. No, Nupagadi Zajc. Jeszcze trzy tysiące pięćset pyłu zostało, więc jeszcze możemy sobie zaszaleć z czymś. Moi drodzy, z czym sobie zaszalejemy tutaj? Hmm, hmm, trudny wybór. Trudny wybór, z czym sobie tutaj zaszalejemy. Na dzika i tak musimy czekać, więc tutaj nie ma co szaleć. Tutaj brzytwoliść, konsyliarz kultu, ale ta talia i tak nie gra prawie w ogóle. Taunt Warrior. Zajadły złorożec, Kimaj z rybkami to są epiki. Jeju. Jeju, i to jest epik. No to tyle nie mamy, bo na to byśmy musieli wydać na ten sekret trzy dwieście. A to trochę sporo jak na jedną kartę, która jest do jednego deku tylko, to już lepiej Mediva zrobić na przykład. To już lepiej na przykład zrobić Mediva albo zerknąć, czego tutaj nam brakuje. No tu nam Mediva po prostu brakuje. Meteoryt jest też epicki. Więc tutaj te dwa glify to mamy, to zrobiliśmy ostatnio. To może drugiego glifa zrobimy jeszcze to. Raz, dwa, raz, dwa. Lokaj Mediva, halo. Raz, dwa, raz, dwa. Arkanolożka. Tu jesteś. Raz, dwa, raz, dwa. I chemiczka. Siema. To będziemy mieli tu z głowy. Już na meteoryt i strażnika Mediva nas nie stać, ale mamy to, co chcieliśmy, czyli murloczki, murloczki. Dzięki wam serdecznie, jeżeli wam się podobało, to łapki w górę. Was zapraszam do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, hejka i pa pa.